Cześć! W tym filmie pokażę Tobie, w jaki sposób zamienić centymetry na metry. Zastosujemy tutaj po prostu dzielenie. 400 cm to ile metrów? Spójrz, jeżeli będziemy zamieniać zgodnie z tabelką po prawej stronie centymetry na metry, to najpierw przeskakujemy na decymetry i na metry, czyli w sumie mamy tutaj podzielić przez 100. Zgadza się? Bo 100 cm to 1 metr. Dlatego też 400 cm podzielimy przez 10, a następnie przez 10. Tak samo jak przeskakujemy zgodnie z tabelką po prawej stronie. Czyli de facto podzielimy przez 100. Skróćmy sobie zera i wychodzi nam 4 przez 1 przez 1. I tutaj 4 przez 1 to oczywiście 4 przez 1 i na samym końcu będziemy mieli dokładnie 4 metry. 4 metry to 400 cm albo 400 cm to 4 metry. Tutaj zrobiliśmy z takim pełnym rozpisywaniem, żebyś dokładnie widział, skąd się wszystko bierze. W drugim przykładzie zróbmy to troszeczkę szybciej. 2600 cm to ile metrów? Zamiana centymetrów na metry to jest przez 10 i przez 10, czyli możemy od razu napisać podzielić przez 100. Skróćmy dwa zera i wychodzi nam 26 przez 1. Dzięki temu od razu mamy wynik 26 metrów. Po prostu szybciej w ten sposób obliczamy i na pewno błędów rachunkowych nie zrobimy. Cześć!